Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną na komentatorskim stanowisku Włodzimierz Szaranowicz. Wspólnie zapraszamy na... Rozpoczynamy spotkanie. Polacy przy piłce, a przed nami pierwsze, mam nadzieję, fascynujące 45 minut. To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. Maciej Rybus. Polacy atakują. Przejęcie piłki pod własnym polem karnym, dobra interwencja. Gervinho. Toure. Salomon Kalou. Czy to wykorzysta? No, teraz mają szansę. Piłka wzdłuż linii bocznej. Wymiana podań między dwójką graczy. Dośrodkował! Obrońca dobrze interweniował i przejął piłkę. Atak Polski. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Jest! Znakomicie! Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Widać, że kapitalnie główkuje. Potrafi walczyć w każdej sytuacji w powietrzu.
Odnotujmy. Pierwszy gol został zdobyty w 12 minucie.
Gervinho. Podaje z powrotem. Xiao Pengli. Czy Salomon Kalou? Piłka w siatce.
Uwaga!
Brawo!
Rzucanie jakichkolwiek przedmiotów pod boisko jest zabronione i jest karane wydaleniem ze stadionu.
Remis. Spójrzmy na powtórkę, bo warto. Piękny gol.
Tak, i będzie we wszystkich serwisach sportowych całego świata.
Już blisko pola karnego. Pięknie, pięknie, pięknie gol dla Polski. No jestem wzruszony. Pięknie, z daleka, fantastycznie. Bramka naprawdę rzadkiej urody.
Takiemu piłkarzowi wystarczy odrobina swobody z dala od bramki i od razu jest zagrożenie. Pięknie uderzył.
Kapitalne trafienie z dystansu, aż przyjemnie oglądać i komentować. Gervinho. No już blisko pole karne. Ładnie się zapowiadało, ale się zepsuło. Michał Kucharczyk. Out. Piłka dla Polaków. Jędrzejczyk. Milik. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Gervinho. Kamil Grosicki. Piłka w pole karne. Salomon Kalou. Ładnie wymieniają podania. Dobrze, wzdłuż linii bocznej. Czy utrzyma się przy piłce? Kalou. Dośrodkowuje. Gervinho, ależ znakomicie obronił. No i mają rzut rożny. Piłka opuściła pole gry. Mógł lepiej dośrodkować, a tak obrońca pierwszy dochodził do piłki. Maciej Rybus. Lewandowski. Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże.
Robert Lewandowski. Nie ma wątpliwości. Gwizdek przerywający akcję i decyzja arbitra. Rzut karny. No dobrze, że nic poważnego się nie stało i będzie mógł wrócić na boisko.
Wytrzymał do końca!
Znakomicie strzelił. Przy powtórce mogę powiedzieć jedno. Tak się wykonuje jedenastkę.
Podczas karnych bramkarz nic nie musi. Presja ciąży głównie na strzelcu. On ją wytrzymał i posłał piłkę do siatki.
No i popatrzmy na ujęcie z innej kamery na tę bramkę. Gervinho. Toure. Uderzenie. Gol! Pokonał bramkarza. Ależ bramka, Włodek.
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
Milik. Dieny. Poza boczną linią piłka. Będziemy mieli wrzut z autu. Glik. Robert Lewandowski. Grosicki. Seria pięknych podań. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Toure. Kalou. Grosicki. Katastrofalne podanie, łatwa strata. Bardzo łatwo przejął je rywal. Wymieniają piłkę między sobą. Salomon Kalou. Cudownie dograł! No, piłkę odebrał i stracił. Glik. Dobry atak flanką. Kapitalna wrzutka! Dobry pomysł, ale nie najlepsze wykonanie.
Kalou. Gervinho. No, z tego miejsca można strzelać. Podanie w pole karne. Zablokował dośrodkowanie. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Sporo bramek w tej pierwszej połowie. Mamy rezultat 3-2.
Informuję, z powodu problemów technicznych na torach kolejowych po meczu
Pierwsza połowa za nami.
Rozpoczynamy drugie 45 minut.
będzie dostępna tylko ograniczona ilość pociągów. W imieniu kolei przepraszamy za opóźnienie.
Blisko już do bramki. Podaje z powrotem. Kalou. Dobra sytuacja, niebezpiecznie. Piłka głową wybita przez obrońcę. Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał. Piłka poza linią końcową i rzut rożny. Znakomicie ze skrzydła. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Maciej Rybus. Kamil Grosicki. Dośrodkowanie w pole karne. O la la, jaka bramka! Mamy powtórkę. Kto jak kto, on naprawdę potrafi fenomenalnie główkować.
To prawda i pokazuje to zresztą nie po raz pierwszy. Bramkarz był bez szans. Znakomita główka. Precyzyjnie trafił tam, gdzie chciał.
Odzyskali piłkę w środku pola. Michał Kucharczyk. Yaya Toure. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Kucharczyk. Robert Lewandowski. Strata na skrzydle, przeciwnik przy piłce. Przyjął i odgrywa z powrotem. Gervinho. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Milik. Maciej Rybus. Ależ wspaniale grają piłką. Milik.
Yaya Toure. Ładna dwójkowa wymiana piłek. Salomon Kalou. Teraz Toure. Ma do kogo podać. Strzela! Dobra decyzja, słabe wykonanie. Kamil Grosicki. Ładna akcja skrzydłem i szansa na dośrodkowanie. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. Szaleńczo atakuje obrońca. Gervinho. Biene. Fatalne podanie, no i strata. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu. Dobrze, przebił się. Znakomicie! Uderzenie w stronę bramki. Pięknie, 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 gol dla Polski. No, jestem wzruszony. W tej sytuacji jedyne, co mu pozostaje, to modlić się o szybki koniec meczu.
Albo w tym czasie pójść do kina.
Te dwa zespoły dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry. Salomon Kalou. Kalou. Ma do kogo zagrać. Centra w pole karne. Będzie niebezpieczny. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Milik. Maciej Rybus. Gervinho. Bramkarz wyszedł z bramki i zażegnał niebezpieczeństwo.
Brawa za tę interwencję.
I Toure. Toure. Czy będzie strzelał? Ależ pech! Tylko poprzeczka! Piłka nadal w grze. Maciej Rybus. Teraz Toure. Toure.
Podanie po skrzydle. Ładnie wymieniają podania. Gervinho. Efektowna obrona i to przy linii bocznej boiska. Szansa po strzale głową. No i ależ parada! Toure. Kalou. Ależ podanie, jest okazja! No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, a tak spalony. No i mamy przerwę w grze, a sędzia sięga po kartkę.
Wcześniej sygnalizował, że ukarze zawodnika.
Mamy powtórkę, zobaczmy to jeszcze raz.
Niepotrzebne to wszystko. Mało nie porwał mu koszulki. Wydaje się, że sędzia za późno odgwizdał przewinienie.
Nie wiem, czemu trener czeka ze zmianą, przecież ten zawodnik najwyraźniej jest zmęczony. Był faul, będzie rzut wolny, jak go wykorzystają. Dzięki statystyce możemy porównać, ile razy faulowały oba zespoły. Zawodnicy w murze zrobili krok do przodu, ale bez reakcji sędziego, to dziwne. No i sędzia pokazuje żółtą kartkę.
Słusznie, wyraźnie zawodnicy z muru przesuwali się do przodu.
Milik, myślę, że zabrakło teraz. Koniec meczu, już nic się nie zmieni. Zwycięstwo 5-2. Jak na mecz towarzyski mieliśmy niezłe widowisko.
Ale piłkarze zagrali na 100%.